Genowefa Mazur urodziła się w kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Miernowie, czyli ma dziewięćdziesiąt siedem lat. Z domu nazywała się Rusiecka. Miała trzech starszych braci: Józefa, Stanisława i Jana. Kiedy wybuchła druga wojna światowa, babcia miała piętnaście lat, czyli była w naszym wieku. Miała skończone siedem lat szkoły podstawowej w Miernowie. Ludzie we wsi wiedzieli o sytuacji międzynarodowej i zagrożeniu wojennym, ponieważ w Miernowie było radio słuchawkowe, przez które dowiadywali się o sytuacji w Polsce. Dodatkowo najstarszy brat babci, Józef, prenumerował gazetę Grudziądz, z której też pozyskiwano informacje. Na wsi nie było tak spokojnie, jakby się mogło wydawać. Niemcy bombardowali nasze tereny. Jednym z takich miejsc były na przykład miernowskie Błonia. Ludzie zmuszeni byli chować się w piwnicach domów. Przez panikę i popłoch, nie myśląc racjonalnie, chowali się także w lasach. Kwitł handel wymienny, czyli przyjeżdżali ludzie z miast w poszukiwaniu żywności i w zamian za nią oferowali inne towary, których na wsi nie było. Generalnie na wsi panowała bieda. Do domu rodzinnego babci przyszły raz dwie kobiety po chleb i kaszę. W domu, w drodze powrotnej, jak się później okazało, Niemcy skonfiskowali tą żywność. Wróciły z powrotem z płaczem i przerażeniem. Na wieś przyjechał człowiek, który organizował tajne nauczanie dla młodych dziewcząt. Zgłosiło się ich wtedy dziesięć, włącznie z moją babcią. Uczono ich pierwszej pomocy, były szkolone na sanitariuszki. Były także uczone, jak zachowywać się w sytuacji zagrożenia. Co jakiś czas na wieś przyjeżdżali tak zwani tajniacy, czyli Niemcy ubrani w cywilne ubrania i obserwowali zachowanie mieszkańców. Było takie zdarzenie na wsi, że jeden z mieszkańców, nazywał się Rogala, przyszedł na spotka- wyszedł na spotkanie córce, która wracała z innej miejscowości. W obawie przed Niemcami chciał poinformować ją o niebezpieczeństwie i zagrożeniu. Niestety został namierzony i zastrzelony. Córka wróciła wtedy bezpiecznie do domu. Po tym zdarzeniu zapanował strach wśród mieszkańców, ludzie bali się wychodzić z domów. Moja babcia, z racji wieku, jak sama mówi, wiele nazwisk i sytuacji nie pamięta. Te, które zostały jej w pamięci, właśnie wam opowiedziałam. Chciałabym też wspomnieć o moim pradziadku. Mój pradziadek, Władysław Mazur, czyli mąż mojej prababci, w czasie gdy wybuchła wojna, służył w Wojsku Polskim, był w Ułanach Podhalańskich. Po kapitulacji wrócił do Cieszków, gdzie wtedy mieszkał. Podczas wojny przebywał w konspiracji. Posiadał w domu radiostację, dzięki której dowiadywał się o bieżącej sytuacji wojennej. Roznosił również ludziom gazetki konspiracyjne. Dziadek był tak zwanym łącznikiem.
Po wojnie był prześladowany przez ówczesne władze polskie, nawet był więziony przez krótki czas. Przebywał w więzieniu w Pińczowie. W okresie P R L-u dziadek słuchał cały czas Radia Wolna Europa. Bardzo interesowała go sytuacja polityczna w Polsce i na świecie. Radiostacja, której używał dziadek podczas wojny, została później przekazana do naszej szkoły jako eksponat. To tyle, co przygotowałam o mojej rodzinie. Dziękuję za uwagę.